Cześć, ja jestem Pionier, a to jest pierwszy odcinek serii Pytania do Was. W tym filmiku chciałbym się Was spytać, czy chcielibyście, abym robił dla Was layouty, czyli tak zwane tła pod YouTube, pod ten nowy wygląd. Jeżeli chcecie, abym je robił, pod tym filmikiem łapka w górę, a na prywatną wiadomość proszę wysłać mi temat, na jaki ma być zrobiony ten layout, co ma się na nim znaleźć i jaki kolor. A jeżeli nie, to pod tym filmikiem łapka w dół. No. Jeszcze raz, jeżeli chcecie, klikacie łapkę w górę pod tym filmikiem, łapkę w górę i na prywatną wiadomość wysyłacie mi, co chcecie, żeby się na tym tle znalazło. Jeżeli nie, łapka w dół. A zasady, kto może mieć taki layout i dla kogo będę je robił, będą wyświetlone na ekranie. Także to by było na tyle i do usłyszenia. Cześć.